Ja wiem, że to będzie dziwnie wyglądało, ale tak się cieszę i tak lecę. Już mam, zobaczcie, zrobione zakupy. Jest kiełbacha, jest chleb. Aha, chleb tu. O, jest chleb. A ja już jadę. Jadę i cieszę się mega, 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 bo zadzwonił do mnie Przemek. Taki jeszcze zakręcony jestem, bo niedawno wstałem. Zadzwonił do mnie Przemek. Przyjeżdżaj, telewizja przyjechała. Nie powiedział mi nic więcej. Myślę sobie, że wreszcie przyjechała telewizja, żeby wykorzystać wiedzę Przemka. Cieszę się bardzo, że dzięki kanałowi Tu Nie Wchodź udało mi się trochę wylansować człowieka o wielkiej wiedzy i dlatego jest kiełbasa, jest, jest chleb. Jedziemy zrobić małe ognisko w tak zwanym międzyczasie, jak moja gwiazda będzie tam coś mówiła. Ale się mega cieszę. No, dobrze, dobrze, niech o nim mówią, niech on mówi. Przede wszystkim Ludek pójdzie w świat i to mnie cieszy najbardziej. Nic więcej nie wiem, bo to była szybka, krótka akcja. Mówi, dawaj, zagęszczaj ruchy, przyjeżdżaj, bo już są na miejscu. Nie wiem, może znajdę go na przykład na jakimś fotelu, będą go malować albo coś podobnego, bo chyba ekipa telewizyjna przywozi ze sobą e, fotel. Z drugiej strony będzie to angielskojęzyczna ekipa, także myślę, że Przemek się wykaże swoim angielskim. Tyle razy mówił, że on taki kozak jest, że on potrafi. Uuu, ale się cieszę. Dobra, jedziemy. Za chwilę zobaczycie ciąg dalszy. Jak będę dojeżdżał, to włączę kamerę, żebyście zobaczyli wszystko na żywo praktycznie z planu. Do zobaczenia za chwilę. A tak w ogóle to witajcie. Przyznam się wam, że mam trochę dreszcze. <laughs> Będzie fajnie. No, w końcu przyłożyłem się do tego, że się pojawił gdzieś tam. Jest ekip... O kurde, słuchajcie, no się dzieje. Jesteśmy umówieni tutaj na parkingu. Ja tu muszę wjechać z której strony. Tak patrzę, gdzie jest Przemysław. Przemysław gdzieś zniknął, czy uciekł? A, jest Leszek, a ja jestem w dziurze. Zarąbałem. Szukam, jest! Jest gwiazda, ale zaraz zobaczycie. Przemek, mam coś dla ciebie. Mam coś dla ciebie.
Masz coś dla mnie.
To z okazji, z okazji, że zostaniesz gwiazdą.
O, dzięki! Jaką gwiazdą? Ja nie zostanę gwiazdą.
Jak nie?
Nie.
Jak nie?
Nie. Ja nie.
Jak nie? No przecież powiedziałeś, że mam przyjechać, bo telewizja to co? To ty to jesteś.
Ale, o, ale to nie mnie będą kręcić.
Ja wiem, jest Leszek, jest ekipa, wszystko super. Jak nie ciebie?
No nie mnie. Dzi no jak, no nie dzisiaj, dzisiaj nie. Ale dzięki za kiełbę.
No przecież trzy... Ale po... nie, to oddaj teraz kiełbę, oddaj. Nie, no dobra. Ej, ale ja, ja sobie robię. Czekaj.
Już uspokoiłeś się?
No cieplej mi trochę.
No, wiesz co? No i powiem ci, zupełnie te, te twoje emocje były niepotrzebne. I jeszcze <laughs> o mało nie oberwałeś zderzaka, co wcale nie śmieszne.
No ale miałeś nie mówić o tym.
A czemu nie miałem?
Bo ten, no, bo ja tak...
No, ale będzie, jest mi przykro, bo o mało nie zepsułeś takiego ładnego porzucika.
Nie. Ja tu jechałem z wielką radością, z takim <sighs> wielkim optymizmem w sercu. Mówię, wreszcie go wyciągnęli ode mnie. Wreszcie ktoś go spotkał, zobaczył, docenił, a nie <laughs> gdzieś tam na tu nie wchodź, coś się udziela. I co?
No i nic.
No dobra, a gdzie Marek?
Jaki Marek? A!
Z Holikistek, jak nie?
Nie ma. Nie ma. Holikistek nie ma.
Dowcip.
Nie.
Drugi dowcip dzisiaj.
Nie, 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 nie. Nie.
Mhm, czyli telewizja sama sobie przyjechała.
No, no nie. Też nie. Chyba ktoś ich zaprosił. No słuchaj, no powiem ci tak.
Okej. Nie no, no. <clears throat> My jesteśmy od pilnowania ogniska.
Nie możemy, nie może, słuchaj, tak, nie jesteśmy od pilnowania ogniska.
Nie mogę, nie?
E, natomiast no, dzisiaj do obiektu nie wejdziemy i myślę, że coś e, zrobimy to w takim naszym stylu. Ja ci powiem, kurczę, po pierwsze, nie, bo wiesz co, myślę, że ten czas wykorzystamy do tego, żeby na przykład wyjaśnić kilka rzeczy.
Idziemy do lasu.
Na przykład, bo wiesz co, ja to...
Hmm.
No dobra.
Widzisz, to przy tobie się wszystko psuje.
Nie, to przy tobie. Dlaczego ty zwalasz wszystko na mnie?
Bo wiesz co, bo już telewidzowie powiedzieli, bo ten łysy to on ciągle przygaduje temu małemu.
Ty, czekaj! To ja ci powiem, w temacie, zobacz.
Będziesz czytał?
Dostałem list od jednego z naszych widzów. Dostałem list.
Pokazałeś adres? Zasłoniłeś.
Ale to, to mój adres jest.
Od Piotra.
Ale to jest na Muzeum Fortyfikacji.
Aha, okej.
Od Piotra, nie? I on...
To ty, to ty swoją korespondencję wysyłasz na bunkry? Na M R U?
Nie, bo wiesz co, właśnie nawet sam ten kolega powiedział, że, że nie będzie tam, nie musi na mój adres.
Muzeum?
Czekaj.
No co, czekaj, bo co?
Drogi Przemku, bardzo mi się...
Ej, nie, on kłamie.
Czekaj.
<laughs> Wcale tak nie ma.
<laughs> Ba... Bardzo podoba mi się wasz program, szczególnie to, co ty mówisz.
<laughs> Weź, bo
Natomiast ten łysy to czasami... Nie, nie, dobra, okej, żartuję.
ty czytać chyba nie umiesz.
<laughs> Żartuję.
Tu jest napisane, że tego łysego lubię najbardziej.
Nie, fajnie. <laughs> Nie, nie, nie.
No jak nie? No nie widzisz?
Nie.
Tego łysego? Widzicie? No.
Nie, nie, to jest materiał akurat. Dzięki, Piotr, za przysłanie mapy. To tylko tak chciałem ci ten, po trochę podbić ciśnienie, bo jeszcze masz za słabo.
Ale pokaż tą mapę chociaż.
Dostaliśmy od jednego tutaj z naszych widzów, od Piotra, dostaliśmy mapę i to też myślę, ja, ja wiem, gdzie to jest.
Powiedziałeś o mapie. A tu są sztabówki, osiemdziesiąte lata.
Ja wiem, gdzie to jest. Czekaj, bo to nie, bo to jeszcze, wiesz, ściśle tajne. Nie mo- może się okazać, że nie możemy tego pokazać.
Okej. Okej.
E, natomiast e, znam to miejsce i nie wiem tylko, czy tam się tam uda nam dostać, bo ja wiem, że ono jest...
Daleko jest, no koło Zbąszynka.
Nie, ono nie jest daleko, to jest dwadzieścia trzydzieści kilometrów, no to...
No to w czym masz problem?
Że ten teren może być zagospodarowany i może się okazać, że my tam po prostu nie wejdziemy. Tego się troszeczkę obawiam, bo ja wiem, co tutaj się znajduje, ale na razie nie uprzedzajmy faktów. Dziękuję za takie, za takie miłe rzeczy, to dziękujemy, dziękujemy, nie ja dziękuję, dziękujemy. To przyszło co prawda na mnie i wcale o tym łysym nie było tutaj <laughs> napisane, taki żarcik.
No właśnie. Jak no było, że uwielbiam Mierzy.
Taki żarcik. Natomiast e, zacznijmy od tego. E, myślę, że zdementujemy to pogłoski, że my się nie lubimy.
Pogłoski.
My się bardzo lubimy. A to, że czasami w takie mamy zachowanie jak te dziadki z Muppetów, co siedzą na tym balkonie.
Dwóch zgryźliwych tetryków.
Sorry, sorry, my się bardzo lubimy.
Znaczy ja chciałbym wytłumaczyć, że
Nawet go czasami zapraszam na obiad.
tak, na kawę również.
Na kawę, na obiad.
A ja dzisiaj kiełbasę dlatego przywiozłem. Ale nie, generalnie słuchajcie, bo to jest tak, że jak czujecie z, z kimś taki fajny feeling, jest fajna chemia, to nie musicie się zastanawiać, czy ten ktoś się <laughs> obrazi, czy nie, a wręcz przed, zaczęliśmy testować swoje możliwości.
Tak.
<laughs> Ja granic nie widzę, bo my coraz grubiej kręcimy, ciągniemy i wbijamy się.
Niektórych rzeczy nie pokazujemy wam, bo naprawdę to <laughs> grube tematy są.
Ale wiecie, co mi dzisiaj powiedział, jak zadzwonił?
Nie, weź!
No powiedział, że bardzo się cieszy, że się zobaczymy znowu.
Dobra, bo... No, bo dawno się nie widzieliśmy. Bo jak tam...
I dementujemy jeszcze jedną pogłoskę od razu. Przemek ma żonę i ja już nie, ale, ale jeszcze będę miał kiedyś, tak, żeby nie było.
A ty nie masz, ty nie masz żony. <laughs>
To dementujemy plotki po prostu.
No dokładnie.
<clears throat>
Także to by, to by było to z takich świeżych rzeczy, nie? Z, pod filmem. Słuchajcie, nie wszystko to, co wiemy, mówimy o tym i nie wszystko pokazujemy.
Czy może inaczej, wiemy dużo więcej, a nie wszystko pokazujemy, bo pewne rzeczy się, pewne rzeczy się układają po prostu.
I tak, źle się, źle się wyraziłem. Tak, źle się wyraziłem, bo tutaj nawet pod ostatnim filmem, ostatnim dla tego materiału, tak, to była informacja, że drążenie w tym miejscu tematu i tam działanie może być niebezpieczne.
Jeszcze za wcześnie.
I tak, i pewnych rzeczy my nie pokazujemy od razu, także to też wszystko jest związane z bezpieczeństwem, natomiast też wiemy, że no, trzeba się czasami trochę powstrzymać.
Ale ty dzisiaj dużo gadasz. A to ja zawsze tak miałem. Dobrze, okej, podoba mi się. Nie, okej, <clears throat> słuchajcie, bo to jest tak, że tak naprawdę my działamy w porozumieniu i mówcie sobie, co chcecie, ale działamy w porozumieniu z muzeum.
Okej. Nie możemy pokazać, kto jest z nami, bo tutaj mamy pewne obostrzenia.
<laughs> Kiełbasa.
<laughs>
Dla psa kiełbasa <laughs> okazuje się. Ale <clears throat> generalnie, wiecie, chodzi o to, że nie bierzemy od muzeum zleceń i za pieniądze nie wyciągamy fantów z podziemi.
Czasami
To tak nie działa.
i nie sprzedajemy za pieniądze informacji.
Co więcej, materiały wszystkie, które publikujemy, są materiałami, które można opublikować.
Ty, czekaj, zobaczmy, co to za tablica znana. A, dobra.
No tak spoglądam, dobrze.
No okej. Może być.
No tak spoglądam, jak ten, yy, nazwa miejscowości, nie?
No.
A że mam wzrok za słaby, żeby zobaczyć, co tam jest napisane, to dobrze, że się odwróciliśmy. No. I, i pewne rzeczy wychodzą nieco później. Jeszcze ja mogę powiedzieć teraz, chociaż pewnie zaraz dostanę po nogach, e, że jest jeden mega fajny materiał z grupy...
Ja bym powiedział, że nie jeden.
Znaczy no ten, to ty, ciebie wtedy nie było akurat.
A, z grupy, dobra. Aha.
Takie wielkie kopanie i, i naprawdę mega fajne kopanie, ale to jak będzie ten moment, kiedy będziemy mogli wam opowiedzieć pewną strukturę i pewne kroki przy rozwiązywaniu tutaj zagadek, to, to myślę, że zdecydowanie będziemy w stanie to już wtedy pokazać.
Kurczę, no pomysł na ten odcinek był taki, że mieliśmy wyjaśniać, a tutaj wiesz co, wychodzi, <laughs> że jeszcze bardziej zostanie to wszystko zagmatwane, no.
Ale nie, no wyjaśniamy, ja już szukam telefonu. Wiesz, jest kilka pytań, które, e, które miało być do ciebie i bo, bo ja nie potrafiłem po prostu. Przede wszystkim tak, ostatnio Marek napisał, że zróbcie film o fabryce amunicji Lemierzyce. Znamy temat?
Znamy, no, to czy znamy? No tak, no jest sobie, o, to jest jeden z takich zakładów, to też jakby on jest na liście, tylko, tylko wiecie co, no problem polega na tym, że obaj pracujemy, a pracujemy w zupełnie innych miejscach, zupełnie innych instytucjach i zgranie się nas dwóch to czasami, wiecie co, jak te, no, jak te dwie małe piłeczki ping-pongowe w kosmosie.
Graniczy z cudem.
Dzisiaj akurat jest taka sytuacja, że obaj tutaj wspieramy pewne działania, o których też nie możemy powiedzieć, przynajmniej na razie, albo nie do końca chcę, szkoda, tak?
Szkoda, nie, raczej nie chcemy.
No nie chcemy z różnych powodów.
Po prostu lubimy środowisko i nie chcemy jątrzyć.
Tak, nie chcemy...
No tak, no, no co, no czemu się?
<laughs> Nie wiem czemu te, e, e, osoba, która z nami tutaj jest, <laughs> też się śmieje z tego, ale okej, dobra.
Bo jest też w środowisku i też by o tym nic nie powiedział, bo też jest dyplomatą.
Tak, a my jesteśmy dyplomatami.
Po prostu
Z nas takie...
przynajmniej udawaj, proszę cię. Dobra, ale wróćmy do tematu, bo mieliśmy podpowiadać.
Lemierzycy, następnym razem.
Przede wszystkim odwodnienie, które pokazywaliśmy w okolicach Kęszycy, to odstrzelone. Mamy zajrzeć na górę, zobaczyć lej i proponowali, to uważam bardzo mądre jest, bo napisał Adam o tym, że tam były robione działania, ale na Nordpolu jest na tyle dużo wody, że jakbyśmy przekopali, to mogłoby nas tam po prostu zmyć.
Ale ja to wiedziałem, tylko że yy, wiedziałem i tak, i tą informację posiadałem, jak my to robiliśmy, więc jakby tutaj to też nie jest tajemnicą, natomiast ja nie mogę ci o wszystkim mówić, bo ty, bo ty czasami, to ty czasami byś tam specjalnie poszedł i tam pogrzebał.
Wiesz co, ty, ty się... Poczekaj, poczekaj. Ty się zachowujesz jak moja mama w tej chwili. W pierwszej klasie po dwóch tygodniach wypuściła mnie z plecakiem do szkoły. Ja chodziłem do szkoły sam w pierwszej klasie, ale niedawno... Nie, właśnie w podstawowej.
Bo cię nakręcimy zaraz.
Ja byłem taki dzielny. No i niedawno na imprezie rodzinnej dowiedziałem się, że moja mama przez dwa miesiące za mną chodziła, tylko nie pokazywała się, to ona mnie pilnowała. Także nie byłem wcale taki dorosły, jak mi się wydawało wtedy. Dobra.
I tak ci zostało, bo teraz ja ciebie pilnuję.
<laughs> Dobra, dobra, nie dopisuj sobie, nie dopisuj sobie.
No to widzicie? Tak to, tak to jest. Tomka ktoś cały czas musi pilnować. Teraz ja to robię. Chodzę za nim i go pilnuję.
Przemek, po ostatnim materiale straciliśmy jedną subskrypcję za nasze takie...
Za, ale co?
<clears throat> No.
Ale co, że co, ktoś nam coś naobli?
Czy ten szyb, który został nazwany Agnieszką, kiedyś jakieś dwadzieścia pięć lat temu na M R U wychodził gdzieś, wchodziliśmy gdzieś z przewodnikiem. Myśmy...
Pokazywali, to było wtedy przy... przy...
Agnieszka e, dla nas jakby jest niedostępna, to jest to miejsce, gdzie mamy czarną polewkę.
Mhm.
E, przynajmniej ta Agnieszka, której...
Nie tylko czarną mamy polewkę.
której... <laughs> W ogóle polewkę mamy, tak? Okej. Jest dla nas niedostępne. E, Z przewodnikiem w zasadzie tam się e, nie wchodziło nigdy, bo to było miejsce bardzo niebezpieczne.
Ale odpowiedz tylko na pytanie, czy to jest szyb Agnieszka?
Niektórzy...
Bo ty ideologię już dobudowujesz.
To jeszcze raz zadaj pytanie, bo straciłem.
No czy to jest szyb Agnieszka? Tam gdzie byliśmy i czy tam można było kiedyś zejść z przewodnikiem?
Nie. Nie byliśmy na Agnieszce nigdy w żadnym odcinku.
Nie my. Przemek, ktoś pytał, bo on wchodził. Dobra, odpowiedź jest na pytanie.
Okej.
Czy mogę przeczytać ten komentarz? S Q trzy L L X?
Możesz.
<laughs> Na pewno? Ale to cenzurę trzeba było wprowadzić. Ale wy jesteście jeb i tu są takie te... No, no w sensie pozytywnym wymarze, wy, wymarze, wymiarze, tak.
W wymiarze.
Suchy skafander by się przydał do nurkowania. To a propos wody po cycki. Aha, to bo, bo to ze sztolni jest. No niestety suchy skafander nie dość, że dużo kosztuje, to jeszcze bardzo szybko by się skończył tak naprawdę, bo taka jest prawda.
Wiesz, jak, jak ja wchodzę do wody?
Dobra, nie będziemy tego pokazać.
Jest taka stara zasada, jak coś zmokło na żołnierzu, to na żołnierzu wyschnie i to się też dobrze sprawdza.
Mhm. No masz to na co dzień, rozumiem.
To czasami się zdarza. <laughs>
Mhm. Bo ty powiedziałeś kiedyś, że coming out, tfu, coming out zrobisz kiedyś.
A, no to w sumie to nawet to wyszło, ale to tak jakby, jakby to tam ci...
Czy nie wiem, czy to jest ten moment.
To myślę, że to naturalnie kiedyś nam wyjdzie.
Poczekaj, Maciej napisał w końcu jakiś dreszczyk emocji. No my tych <laughs> emocji chyba nie dajemy za bardzo w takim razie. Ale dzisiaj przegadywuje, przegadywujemy to.
Eee... No nie, no dzisiaj taki spokojny, słuchajcie, tak i to w sumie tak, no nie możemy, widzisz, to jest kolejny raz, kiedy jesteśmy w fajnym miejscu, w fajnych okolicznościach i nie możemy tego pokazać.
Z fajnymi ludźmi.
I z fajnymi ludźmi i nie możemy tego pokazać, ale nie, nie może być też tak, że my się spotkamy i nie ma potem śladu, bo, bo to tak jakby było, że no nie wiem, że my tylko na kręcenie filmu się spotykamy, nie wiem, czy coś tam.
Dzisiaj na kiełbasę również.
A, dzisiaj na kiełbasę, tak, dzisiaj kiełbasa, bo coś zresztą widzieliście chwilę temu.
Dobra kiełbasa. Yy, tak czy inaczej, dzisiaj będzie taki odcinek trochę, bo, bo ja jestem rozżalony. Ja po prostu nie, bo mnie to boli, wiesz?
Ale wiesz, że dzisiaj tego nie możemy powiedzieć, to będzie trzeba wyjaśnić następny...
Ale to i tak nie pójdzie dzisiaj.
Następny.
E, powiem tylko tyle. Maciek, cieszę się, że mnie posłuchałeś. Maciek będzie wiedział, o co chodzi.
Okej.
Bo on powiedział, że chętnie by tu przyjechał i wytłumaczył parę rzeczy. A że Maciek jest bardzo wysportowanym mężczyzną, to
Ale ty, czekaj, to a propos ludzi, którzy przyjadą, to jeszcze na przyszły rok, oprócz Piotra, mamy jeszcze jednego kolegę, który też przyjedzie i chętnie się zobaczymy. Troszeczkę jakby nam też się ta forma też zmienia i te chętnie się, chętnie się spotykamy i w ogóle nie wiem, czy zauważyliście, że, że z pierwszych takich odcinków typowo o bunkrach to zaczęło się zrobić takie przyjacielskie spotkania przy temacie M R U i chyba o to chodzi, żeby...
zrobimy ognisko na wiosnę.
Tak, tak, myślę, że, że tak, jak ktoś będzie... Tu na Ludendorffie zrobimy?
No tu jest fajne miejsce.
Bo możemy powiedzieć, że jesteśmy na Ludendorffie, nie?
Miejsce jest mega super, no.
Tak, spokojnie.
Możemy, to możemy. No i tutaj.
Zjemy kiełbasę, pośpiewamy piosenki harcerskie.
Może zostanie drzewo nawet, zobacz ile tylko jest. Doczeka?
Ale to ty przywiozłeś?
Nie, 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 nie mogę powiedzieć, kto przywiózł, bo bym zdradził tajemnicę i byśmy zostali zaaresztowani i w ogóle e, zamknięci w którymś z tych czarnych samochodów tutaj stoją.
Dostalibyśmy po łbie.
I nie są to czarne wołgi.
Właśnie chciałem powiedzieć, wołgi nie widzę, ale też jest zajebiście. Znaczy, <clears throat> no. Nie, drodzy moi, bo generalnie sprawa jest taka, że dzisiaj chcieliśmy wam powiedzieć dużo rzeczy, ale nie powiemy nic.
Bo zostało, zostało nam zakazane.
Wrodzona dyplomacja.
Powiedzieli, że nie możemy tego pokazać, bo, bo po prostu...
Ale nie mów takich rzeczy.
E, ale, czy, no ale czemu? No, ludzie muszą wiedzieć, że, że, że uciszu, chcą nas uciszyć i nie możemy pokazywać tego, co byśmy chcieli.
No to, że próbowali cię związać, to nie znaczy, że nie, nie, nie bawię się.
Możemy pokazać tylko nas dwóch i drewno.
Jeszcze chwila. Ja ci, ja ci...
Przemoc, pamiętaj, przemoc rodzi przemoc.
Przemoc rodzi Przemek, dobra. <laughs> Masz kiełbaskę zjedz. Nie, bo dzisiaj pierdoły takie opowiadamy, ale też jakby chcemy...
Czy co, mam się zamknąć? Nie pierdoły, bo byśmy mieliśmy konkretny plan, tylko powiedziano nam nie wolno.
<laughs> No co, no nie powiedziałem, że nie. Nie powiedziałem też, że tak.
No.
Nie, nie.
I nie możemy nawet pokazać, kim jesteśmy i o, i co tutaj jest wszystko takie przygotowane.
A tacy fajni ludzie.
No, ale nie możemy pokazać. Coś ty mi dał tą kiełbasę.
Dobra, a nie, no dobra. Czekaj, wracamy z powrotem, bo, bo znaczy jakbyśmy mogli gdzie indziej wrócić. Wracamy.
I jesteśmy trzeźwi, co więcej.
<laughs> Chciałem nasz ulubiony tekst użyć, chyba ty. <laughs> No i w takim towarzystwie właśnie my tutaj przebywamy. Dobra, kilka pytań, w kilka, na kilka pytań odpowiedzieliśmy.
Sympatycznym.
Spotkanie zrobimy. Ja ciągle pamiętam o Kęszycy, bo, bo tak naprawdę wiele osób zarzuca, przede wszystkim mi, że ja obiecywałem, a, ale
Sam ci bym to zarzucił już to kilka razy.
dobra, z odwodnieniem coś jeszcze zrobimy, na pewno z tym ostatnim odwodnieniem, bo jest mega fajne.
Bo zostały nam jeszcze dwa, dwa odwodnienia, więc myślę, że tutaj jakby tylko bliżej trochę.
Przemek, przy trzydziestym odcinku ty powiedziałeś, że bunkry nam się kończą.
W sześćdziesiątym.
Później było przy sześćdziesiątym, a w tej chwili mamy sto dwadzieścia, o ile pamiętam.
Aha. No wiesz, bo jak spotkamy się, <laughs> będziemy robić.
I nie wszystkie takie przegadane.
No właśnie, no. To znaczy tak, tak, masz rację.
A nie masz wrażenia, że my powinniśmy sobie zakupić taki balkonik i to nie do chodzenia, tylko taki balkonik, żeby usiąść i tak jak w Muppet Show było, dwóch zgryźliwych tetryków, takie dziadki.
Ja wiem, do czego ty zmierzasz. Bo wiecie, dobra, ale możemy powiedzieć, że my tutaj przyjechaliśmy tak naprawdę dzisiaj, żeby zabezpieczyć działania innej grupy, o której nie możemy powiedzieć, co to jest grupa, bo oni, bo oni coś...
Znaczy nie chcemy po prostu.
No właśnie, bo nie będziemy robili im fejmu. I jesteśmy po to, żeby to zabezpieczyć, bo nas poproszono.
Fejmu?
No nie wiem, jak to nazwać.
Wystarczająco duży fejm sobie w tej chwili robią. My mieliśmy pomóc w zabezpieczeniu, żeby sobie jeszcze większy fejm zrobili.
I co więcej... No tak, trochę tak. I to nie jest takie, jak się niektórym wydaje, że, że to jest jednorodne, że wszyscy się albo lubią, albo się wszyscy nie lubią.
Ty faktycznie dzisiaj dużo gadam. Ty jakiś dzisiaj milczący jesteś.
Nie, ja cię słucham, bo ty tak wreszcie mądrze mówisz.
No, że to nie jest tak i e, powiem więcej, ostatnio, a to ciebie z kolei nie było, bo ty mi wypominasz, że mnie nie było.
Ja ci nie wypominam.
By, tak, by, byliśmy tutaj...
Tęskniłem za tobą, na filmie cię pozdrawiałem.
Tak?
No człowiek, no bo jeszcze nie można.
To ja jeszcze tego filmu nie widziałem. Okej. <laughs> Dobra, i też ostatnio była taka sytuacja, że tutaj działało muzeum i spotkaliśmy się z grupą e, ludzi, którzy są miłośnikami tych e, fortyfikacji i byli bardzo rozżaleni.
Poczekaj, to może jeszcze dodajmy muz...
Bardzo rozżaleni, ale był też dyrektor, chwilkę porozmawiali i powiem więcej, pomogli nam i są pewne ustalenia i powiem tak, ludzie, trzeba, trzeba no, rozmawiać normalnie i nie zamykać się w sobie i nie zamykać się ze swoimi tematami i takimi myślami negatywnymi, że nie da się.
Czekaj, czekaj, ty przejąłeś w ogóle dzisiaj moją narrację. Ty dzisiaj zachowujesz się jak ja.
A ty powinieneś zachować się jak ja w takim razie.
Moralizujesz. Nie potrafię. <laughs>
<laughs>
Nie, ale, ale poważnie, wiecie, bo, bo często słyszymy w komentarzach zarzuty, że się sprzedaliście i tak dalej. To polega na czymś zupełnie innym. Polega to na tym, że wystarczy tylko rozmawiać, tłumaczyć, pokazywać, pomagać i wszystkie bramy się otwierają. Nawet te kraty metalowe się otwierają. Naprawdę się otwierają. Tylko wystarczy być normalnym, a nie
No i uporządkowane, wiesz, i trochę, troszeczkę też, no wiadomo, że jeżeli chcesz, no właśnie, chciałem powiedzieć, że jeżeli chcesz coś skorzystać, to tak jak w życiu, jak chcesz skorzystać, to, to też coś trzeba dać od siebie, tak?
z lewarkiem na bunkry. Pokorne ciele, dwie matki z się.
Przy... Nie o to mi chodziło.
Nie? Okej.
Nie.
Chciałem się wykazać, że znam to.
A ty...
No. Trzeba się wykazać, tak Przemek.
Okej. Tak, troszeczkę.
Mhm.
I wtedy
Na kiełbasę przyjechać, przywieźć kiełbasę, chleb, pokazać, ja jestem fajny.
przyjechałeś z kiełbasą i z chlebem.
Lubicie mnie? No, to dlatego próbuję się wkupić.
No, miły taki. A, i dlatego wszyscy są zadowoleni.
Bo ze mnie taki bunkrowiec jak z koziej dupy trąba, ale, ale i...
A to, że niby ze mnie?
no z ciebie bardziej, bo ty to... Dobra, dobra, nie...
Nie, ja jestem specjalistą, ja jestem specjalistą w kilku dziedzinach, ale bu, bu, no.
Specjalista. Jak ja mam dobrze, mam na kanale specjalistę obok siebie.
Niektórym by się, niektórzy by chcieli mieć takiego specjalistę.
Ja pewnie, żeby chcieli. Dlatego myślałem, że dzisiaj cię wreszcie docenili, a nie tam w telewizji polskiej trochę, na kanale trochę, no tak.
<laughs> No znam się na trochę na betonie, trochę na, na uzbrojeniu.
Na betonie to ja się lepiej znam.
Hmm, chyba nie.
Jako wykrywacz po lesie.
A, to, ale to ty masz pikant do betonowe.
No. Dobra, bo gadamy dzisiaj za dużo. Starczy tego dobrego. Sorry, że tak przegadaliśmy, ale musieliśmy kilka rzeczy wyjaśnić. Mam nadzieję, że wam się również e, gdzieś tam w głowie...
Nie, bo mnie prawda jest dobra, to na koniec powiem. Prawda jest taka, że nic więcej nam nie pozwolono zrobić.
A i jeszcze powiedzmy jedną rzecz. Tak naprawdę każde wejście, które było organizowane do, do Ludendorffa, do koszar dokładnie, była jedna ekipa, która była zawsze i robiła zawsze.
Cholikistki.
Nie, nie byli zawsze. Zawsze było muzeum.
Zawsze była ekipa z muzeum, ktokolwiek.
Wiedziałem, że o czymś zapomniałem.
No. A holikistki, no to jakby niewiele im ustępują, bo oni też tu robili taką dobrą robotę, że historia to tylko reszta cała to taka lipa zupełna, bo przyjeżdżali przy okazji tylko.
Ten, ten tu nie wchodź, nie. Tu nie wchodź i, i inni też wchodź.
Ale na, no, dzięki temu mamy film. Co prawda bez ciebie, to wkleimy cię jakoś.
No właśnie.
Ale, ale w, sana, w sanatorium.
Ale ja wtedy byłem tak jak te, w sanatorium. No jeden z widzów mówi, ty gościu, jak ty masz te, te, ten siedem sześć, to jest twój rocznik, to ty jedź do sanatorium.
W tym wieku.
No to ja to zrobiłem i pojechałem do sanatorium, dlatego mnie nie ma na tym filmie.
Starość nie radość, jajka nie pieniądze.
Młodość nie wieczność, a ty jesteś starszy ode mnie i kiedy jedziesz do sanatorium?
Tak. Ja właśnie wróciłem z gór trzy dni. Tylko wiesz, co jest najgorsze, że w tych górach nie widziałem gór.
Wiesz, co jest najgorsze w sanatorium? Jak idziesz na imprezę, to nie wolno na, na fajfach, to nie wolno kręcić pani w lewą stronę.
Na fajfach, no właśnie. Krzysztof Krawczyk tam leci.
Wiesz czemu? Później powiem.
<laughs> Ale poczekaj.
Ja, bo się... No, nie, nieważne. Bo się wiadro wykręca.
To jest ten moment. <laughs> To jest ten moment, kiedy Ania powinna już dawno na pilocie włączyć ten czerwony przycisk.
Ale Ania też jeździła ten... Ania też jeździła do, do sanatorium kiedyś ze mną. Też była i też była na fajfach i wie, jak to jest.
No, my jesteśmy straszne gaduły. No dobra, tak czy inaczej telewizja przyjechała i...
I nie możemy nawet pokazać jaka.
Ale możemy powiedzieć. Ja już powiedziałem na początku, powiedziałem.
Nie, nie możemy. Aha, o kurde. To dobrze, że nikogo nie pokazuje, bo nie wiem, cholera.
No, czy będzie wypikać?
Zapytamy się.
Dobra, ale to i tak materiał pójdzie pewnie za jakiś tam czas, także nie będzie. <laughs> Znowu odwodniliśmy temat. Nie, słuchajcie, bardzo się cieszymy, że piszecie, bo, bo zawsze bardzo chętnie te komentarze. <clears throat> A, poczekaj, jeszcze jedno pytanie właśnie było do ciebie, bo ja nie potrafiłem odpowiedzieć. Czy ta prosta, gdzie myśmy szli tam z tym wąwozem, to jest prosta do Kęszycy i do jakiegoś obiektu?
No. Tak.
Pancerwek siedem?
Nie, nie, to jest prosta, to jest wąwóz przed Kęszycą. Czyli te, tak, to, to jeżeli to miejsce, tam gdzie ta, ta kompania czołgów sowieckich miała być wykończona?
Tak, tak. Tam co powiedziałeś o pewnej pani i yy, <laughs> zrobili pewne ograniczenia na filmie, bo za dużo powiedziałeś.
Oha, o kurcze.
No.
Wiecie, że nam ocenzurowali film?
Jeden. Znaczy nie jeden, ale jeden nie został cofnięty.
Ja.
YouTube powiedział, że jesteście zbyt kontrowersyjni na to, żeby wypuścić ten film.
Ty, to nam ten odcinek też <laughs> zrobi kontrowersyjny.
Czemu?
No nie wiem, tak myślę.
Tu nic nie mówimy. Przemek, my teraz dwadzieścia minut gadamy. Jeszcze ten wstęp, który obiecałem sobie, że wrzucę. Dobra, wystarczy na dzisiaj. Jeszcze raz, fajnie, że jesteście, czytamy.
Ja chciałem... No, no, no.
Chciałeś życzenia przekazać mamie? Tak.
Nie, ja chciałem powiedzieć, że jakbyście chcieli, żeby jakieś tutaj miejsce odwiedzić, to piszcie, my to naprawdę notujemy, a w miarę możliwości pojedziemy i to zrobimy i naprawdę czas z gumy nie jest, nie rozciąga się.
Ale damy radę. Damy radę. Pozdrawiamy, dziękujemy, trzymajcie się ciepło.
No i oczywiście subskrypcje i lajki lub unlajki oczywiście mile widziane. W ogóle zaczynamy bić rekordy z unlajkami. Wiesz, coraz więcej jest przy filmach. To znaczy, że jesteśmy kontrowersyjni.
To znaczy, że nie wszystkim się podobają filmy.
Albo jesteśmy coraz gorsi.
Okej.
Do widzenia.
Do widzenia.